Nie to, że już widzisz w sklepie, świeci się etykieta dżemu, o, to musi być na pewno moje. Wow, biorę na pewno ten dżem, po prostu jest super. Farby, jakieś dodatkowe laminaty i, i tym podobne. Kurde, słuchaj, zrobilibyśmy jakieś takie, wiesz, widziałem takie na internecie gdzieś tam, że można robić takie jakieś, nie wiem, złotą farbę kłaść, wiesz. Agencja reklamowa wciska ci hot stamping. Drukarnia namawia cię na lakier U V trzy D. Wszyscy wokoło mówią, że twoja etykieta musi błyszczeć, musi być premium. A co jeśli powiem ci, że to nieprawda? Wszyscy chcą, żeby wszystko było premium i nie zawsze ma to znaczenie, bo dla niektórych może być to po prostu tylko i wyłącznie pułapka marketingowa i zjadanie budżetu, a potem i tak to nic nie daje. Nazywam się Krystian Postój i od kilkunastu lat jestem w branży poligraficznej, a dokładnie w druku cyfrowym. Zajmuję się również sprzedażą i marketingiem i wiem, że etykiety uszlachetnione nie zawsze spełniają swoje role i wpływają na sprzedaż danego produktu. Oczywiście i mają duże znaczenie. W tym wideo opowiem Ci o przypadkach, w których uszlachetnienie nie ma żadnego znaczenia, a wręcz może wpływać negatywnie. Dobra etykieta to nie taka, która jest premium. Dobra etykieta to taka, która pokazuje Twojemu klientowi, czym jest ten produkt, pokazuje mu skład, pokazuje, jak go ewentualnie używać i to jest pierwsza kluczowa rzecz. Jeżeli chodzi o inne dodatki, to rzeczywiście potem ma to znaczenie, ale to wszystko zależy od produktu, więc pracując z moimi klientami, wiem, że część z nich na siłę robi te uszlachetnienia, potem wydaje bardzo dużo pieniędzy na to i wraca i mówi, że chyba to nic nie dało. Nie zwiększyła się sprzedaż, tylko zwiększył się koszt produkcji mojego, nie wiem, produktu, który właśnie sprzedaję. I wracamy potem do tego, żeby skupić się na projekcie, na czytelności, a dopiero ewentualnie w przyszłości na jakichś fajnych dodatkach. Więc w tym filmie opowiem o takich trzech przykładach, gdzie rzeczywiście powiedziałem, że te wszystkie uszlachetnienia nie mają sensu.
Pierwsza sytuacja to dżem. Wszyscy idziemy do sklepu i zdarza nam się taki produkt kupić. Klient stoi przy półce i w sumie w ciągu trzech sekund podejmuje decyzję. I na co w pierwszej kolejności zwracasz uwagę? No pomyśl. Czy na to, że napis truskawka jest złoty albo wypukły, dotykasz ten dżem i mówisz wow, biorę na pewno ten dżem, po prostu jest super. Czy bierzesz, nie wiem, widzisz dwa dżemy na półce i sprawdzasz, czytasz, jaki ma smak. Patrzysz z tyłu na skład, ile ma cukru, kurde, no tu jest za dużo cukru. Potem czytasz ewentualnie producenta. I, i tyle. I patrzysz też na cenę. I na to zwracasz uwagę w pierwszej kolejności. Nie to, że już widzisz w sklepie, świeci się etykieta dżemu, o, to musi być na pewno moje. I po rozmowie z klientem stwierdziliśmy, że rzeczywiście nie ma to sensu. Można by było zainwestować w taką etykietę, ale pomyślałem, że w pierwszej kolejności spróbuj stworzyć lepszy projekt, bardziej czytelny, podkreślić, jaki to jest smak, bo było to mało czytelne. Skład, bym opisał bardziej skład, powiększył na przykład nie, kod Q R do szczytania, że sobie wejść, poczytać, nie wiem, o producencie. Także skupiliśmy się na aspekcie projektu, żeby to było bardziej czytelne, bo klient tutaj rywalizował ceną. Nie chcieliśmy inwestować w etykietę dużo, więc skupiliśmy się na tych najważniejszych rzeczach, jakie, do czego ma służyć ta etykieta, żeby można było ją łatwo przeczytać. I w tej sytuacji nie namawiałem klienta, a wręcz odradziłem mu te wszystkie rzeczy. Oczywiście w przyszłości, jak będzie chciał podnosić jakość swojego produktu, wejść w inne rynki, na inne sklepy, to można coś pokombinować. Kolejnym ciekawym przykładem jest marka kosmetyków ekologicznych tak zwanych. Ma etykiety na materiałach z recyklingu, taki papier anti-quite kraftowy, który jest po prostu niepowlekany i widać, że po prostu jest z tego rodzaju właśnie takich etykiet ekologicznych. I klient do mnie zadzwonił, mówi, ale może byśmy coś wykombinowali innego, bo słyszałem, że jest taki puchnący lakier. Lakier trzy D. I mówię, słuchaj, okej, ale teraz tak, jesteście premium, pakujecie, znaczy nie premium, jesteście marką ekologiczną, nie premium. Pakujecie produkty w sposób taki ekologiczny, żeby nie, nie za dużo tych odpadów było. Pozycjonujecie się w internecie na organiczne bio, y, kosmetyki. I chcecie teraz jakąś chemię używać na swoje etykiety typu farby, jakieś dodatkowe laminaty i, i tym podobne. Klient mówi, no tak, tak, ale etykieta to w sumie jak jest w łazience, to szybko się niszczy. No to dobrze, to właśnie to pokazuje, <laughs> że, że ta etykieta nie jest jakoś specjalistycznie podrasowana, że jest naturalna i chyba o to w tym wszystkim chodzi, żeby nawet jak mamy cały ten, całą identyfikację i pozycjonujemy się na markę taką ekologiczną, to też materiały drukowane, etykiety warto, żeby były właśnie w ten sposób. Mówię, jeżeli już jak chcecie coś robić, to warto może pomyśleć o tłoczeniu takim zwykłym, bez żadnych nadruków, to ewentualnie może podnieść jakość tego produktu, ale to możemy na przyszłość o tym pomyśleć, więc to jest kwestia do przemyślenia w przyszłości, ale nie ma też to na siłę właśnie wciskać takie uszlachetnienia do takiego rodzaju produktów, bo to się w ogóle będzie nie zgadzało z identyfikacją i klient może potem sobie pomyśleć, kurczę, coś mi tu nie gra, więc w tej sytuacji trzeba zbadać, jaki jest produkt, jaki jest rynek i do, dopiero myśleć pod względem różnego rodzaju uszlachetnień. Tak? Trzecia sytuacja, bardzo standardowa sytuacja. Etykiety, można powiedzieć, logistyczne, czyli spełniające funkcję tego, jaki jest producent, kod kreskowy, opis produktu, składu i tym podobne. Nikt z klientów więcej nie potrzebuje na tej etykiecie, czyli chemia budowlana. I klient do mnie mówi, kurde, słuchaj, zrobilibyśmy jakieś takie, wiesz, widziałem takie na internecie gdzieś tam, że można robić takie jakieś, nie wiem, złotą farbę kłaść, wiesz, żeby to, żeby to konkurencję tam ten e, zniszczyć, że tak powiem, tak, żeby było coś innego. Ale tak sobie myślę i mówię do niego, słuchaj, ale w tej sytuacji, dobra, jestem twoim klientem, idę do sklepu i co tak naprawdę sprawdzam? Czy ta chemia ma złoconą, czy tam wypukłą etykietę i patrzę na drugą firmę konkurencyjną i ona nie ma, to wezmę tą. Bardziej zależy mi na tym, na składzie, na cenie, oczywiście do jakości. Więc sobie czytam, jaka to jest etykieta, o co w niej chodzi, tak? Co to jest za produkt. I ewentualnie, jeżeli leży na magazynie gdzieś i etykieta, nie wiem, w połowie jest już zawilgotniała, nieczytelna, no to wybiorę produkt konkurencji.
I w tej sytuacji powiedziałem mu tak: słuchaj, nie ma sensu tego robić, masz zwykłe etykiety foliowe. To jeżeli chcesz podnieść jakość etykiety, to zrobimy to inaczej. Użyjemy folii P P z klejem, który jest przeznaczony do niskich temperatur, bo część tych materiałów leży gdzieś w niższych temperaturach, w magazynach to jest na paletach wrzucone, ktoś jeździ wózkami, to się o, e, gdzieś tam zahaczy, nadruk się ściera. To daliśmy laminat dodatkowo też na tą etykietę i, i tyle. I to, to spełniało, musi spełniać swoje warunki. Musi być etykieta trwała, czytelna i żeby się nie zniszczyła, że jak klient podjedzie pod to, kupi, zobaczy, kurczę, nie mogę przeczytać, nie wiem, sposobu użycia, no to będzie się denerwował, po co mam wchodzić w internet, szukać, bez sensu. Więc tutaj bardziej się skupiliśmy nie na uszlachetnieniach, a na właśnie tego rodzaju etykiecie. Klient to sprzedawał masowo. I rozmawialiśmy tak, jeżeli byś chciał oczywiście wypuścić jakieś produkty limi-, limitowane, gdzieś takie, wiesz, że będą droższe, będą jakieś, dodasz nowy skład, no to można o tym pomyśleć w przyszłości, no i będzie o tym myślał. Ale w tej sytuacji, przy tych standardowych etykietach nie miało to znaczenia. Tutaj też trzeba spojrzeć na praktyczność tej etykiety, nie tylko i wyłącznie, żeby na, narzucić różnego rodzaju uszlachetnień i potem i tak to nic dla takiego zwykłego konsumenta, który to kupuje do użytku i wyrzuca, nie jest to potrzebne. Są sytuacje, gdzie uszlachetnienia są bardzo ważne i ja w swoich filmach oczywiście mówię, żeby wyróżnić swój, swój materiał drukowany, ale to, to jest inna sytuacja, mam coś innego w ogóle na myśli, ale w takich trzech sytuacjach powiedziałem klientom, żeby tych uszlachetnień u siebie nie używali, bo to nic nie da. Podsumowując, uszlachetnienia to jest fantastyczne narzędzie, ale wtedy, gdy używasz je świadomie i wiesz, co dokładnie robisz. Tak jak opowiedziałem w tym filmie, że w pierwszej sytuacji te dżemy nie było sensu, produkt, cena, klient kupuje i wychodzi. Potem marka kosmetyczna, ekologiczna. Nie ma sensu dawać jakichś różnych farb dodatkowych, bo czy uszlachetnień, bo klient zobaczy, że coś tu nie jest, nie jest płynne, miała być naturalna marka, naturalne etykiety. No i sytuacja trzecia, logistyczne etykiety, które i tak nikt na to nie zwraca uwagi, ma pełnić rolę, nie odklejać się i żeby klient mógł sobie spokojnie skład przeczytać. I to były te trzy sytuacje, gdzie uszlachetnienia nie były potrzebne. Są sytuacje, gdzie są potrzebne.
I tyle w tym wideo. Jeżeli ten temat Ciebie interesuje, jeżeli chcesz ewentualnie obejrzeć film o tym, jakie są sytuacje, gdzie te uszlachetnienia będą potrzebne, to też chętnie nagram. Ja będę wdzięczny za udostępnienie tego filmu osobom, które może się to przydać, producentom różnego rodzaju, mm, nie wiem, soków, czy, czy kosmetyków naturalnych, czy dżemów, czy czegokolwiek podobnego. I będę wdzięczny za subskrypcję tego kanału, bo daje mi to taką motywację do dalszego nagrywania w tym temacie. A jeżeli masz jakieś pytania, daj znać w komentarzu, chętnie na wszystkie odpowiem lub napisz do mnie, na pewno znajdziesz kontakt do mnie, czy na Instagramie, czy gdziekolwiek. Dziękuję za obejrzenie całego wideo, trzymaj się i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć! Zapraszam do kolejnego wideo na moim kanale. Może coś ciekawego jeszcze znajdziesz dla siebie. Ja będę wdzięczny za subskrypcję oraz udostępnienie tego filmu.